Cześć, w końcu witam Was na kanale Laik Makijażowy. Jak widać, właśnie wyszłam spod prysznica i chciałabym na tym filmie przygotować się razem z Wami i chciałam Wam pokazać bardzo fajną rzecz, której właśnie teraz używałam pod prysznicem. Stwierdziłam, że to będzie fajna okazja, żeby Wam o tym powiedzieć. Jest to peeling na bazie soli morskiej i oleju z Wellness Beauty. Te produkty dostaniecie w Rossmannie z włoskim olejem z pestek cytryn i wyciągiem z werbeny pospolitej. Powiem Wam, że to jest najlepszy peeling, jaki w życiu używałam. Ja go już mam od około 2 miesięcy. Używam go 2 razy w tygodniu jakoś. I naprawdę jest bardzo wydajny. Ja Wam pokażę moje zużycie. O. No w 2 miesiące gdzieś połowę zużyłam, także naprawdę jest to produkt bardzo wydajny. Na minus jest opakowanie, Nienawidzę takich opakowań, zawsze sprawia mi to trudność i ból, jak mam to otworzyć albo zamknąć. Natomiast wiem, że są zwolennicy takich słoiczków i taki słoiczek na przykład możecie sobie potem zostawić, nie wiem, jako cukierniczka, może fajnie wyglądać czy coś, także też fajna sprawa. Są też inne zapachy, ale powiem Wam, że teraz nie pamiętam jakie były. Tu mam napisane na karteczce, jest napisane ile on kosztuje. 14 zł. Grosze, naprawdę, a starcza na mega długo. Także tak, słowem wstępu chciałam Wam tylko polecić ten peeling, naprawdę nie ma lepszego peelingu na świecie. Okej, włosy mi już tyci odrosły. Jeszcze niedawno były takie dotąd. <laughs> Szybko mi rosną strasznie włosy. No i to, czego ostatnio używam cały czas na końcówki, jest to Isana, olejek do włosów 2 w 1. Do włosów długich i zniszczonych, chroni przed wysoką temperaturą do 230 stopni, zawiera olejek jojoba, który nadaje blasku końcówkom włosów. Ma zapach kwiatu migdałowca. Faktycznie zapach jest przepiękny, bardzo mocno czuć ten zapach. Natomiast już potem tak na włosach nie, ja tak bardziej podczas samej aplikacji. No i oczywiście, jak to też było w tym poprzednim olejku, który mam tutaj, już go Wam kiedyś pokazywałam, to jest ten olejek z wyciągiem z babassu, czy coś takiego, tak. Babassu i abisyńskiego, nie wiem, nie rozumiem, co przeczytałam, w każdym razie no, jest tam jakiś babassu, tutaj tego nie ma. I byłam ciekawa właśnie, jak ten olejek się sprawdzi i też bardzo fajny jest, oczywiście duża butla, jak już mówiłam, 100 ml, <laughs> a tego olejku przecież nakładamy dosłownie tyci, więc te dwa olejki mi chyba starczą do końca życia spokojnie. Także biorę sobie troszeczkę tego olejku na dłoń. Ja tak wyciskam, no taką, nie wiem czy to widać, taką ilość, nie wiem, takie dwie pompki, dwie, trzy pompki. I sobie w końcówki to wcieram troszeczkę, żeby nie były takie sianowate i też wiadomo, tak przeciwdziałam tym troszeczkę temu, żeby Żeby się nie rozdwajały te końcówki, o. Widać, że 2 miesiące nie nagrywałam, bo się nie umiem wypowiedzieć. No dobra, włosy mam już wysuszone i pospinane spineczkami, bo zaraz będziemy się make-upić. I jak już w tytule widzieliście, będziemy testować nowości z Miss Sporty. Miss Sporty, Miss Sporty. Ktoś mi pisał kiedyś w komentarzu, że ja źle mówię, a ja nie wiem, jak ja mówię. Raz mówię Miss Sporty, raz Miss Sporty, nie wiem. W każdym razie wiadomo, o co chodzi, nie? No i ci, którzy mnie followują na Instagramie albo na fanpage'u, widzieli już jakiś czas temu, że dostałam właśnie paczkę od Miss Sporty i będziemy właśnie testować te produkty. I przeczytam Wam, co tutaj mi napisali na karteczce właśnie. Maskara ze stopniową koloryzacją rzęs. Jest to to. Ta maskara skutecznie dodaje rzęsom objętości i nadaje efekt stopniowej koloryzacji rzęs. Czyli to będzie działało coś jak ten Rimmel, który jakiś czas temu wyszedł. Dzięki temu wyglądają one na naturalnie dłuższe i gęstsze i to kosztuje 15,49. Dodatkowo pokażę Wam te błyszczyki. Jest to balsam do ust, zawiera w składzie odżywcze witaminy A, C i E oraz nawilżające olejki. Balsamy zapobiegają pękaniu ust i nadają im naturalny wygląd. I takie błyszczyki kosztują 12,99. To, co mnie najbardziej zainteresowało, są to te podkłady w sztyfcie. Innowacyjna formuła pozwala skórze oddychać. Podkład idealnie wtapia się w skórę, pozostawiając doskonały i naturalny wygląd. Dzięki opakowaniu w sztyfcie jest wygodny do aplikacji i możesz go zawsze mieć przy sobie. I taki podkład kosztuje 18,49. No i dodatkowo jeszcze zrobimy sobie delikatny makijaż oczu tymi kredkami. Jedna strona to cień w kredce w delikatnie połyskujących odcieniach nude, a druga to kremowy eyeliner, który łatwo się rozprowadza i rozciera. I taka kredka będzie kosztowała 12,99. Dobra, no to przechodzimy sobie do makijażu. Generalnie tymi produktami mamy uzyskać efekt make-up, no make-up, który się będzie idealnie nadawał dla dziewczyn do szkoły. Ogólnie co myślę o makijażu do szkoły? Jeżeli tak dziewczyna ma 13 lat, to nie za bardzo moim zdaniem. Natomiast już takie 15-16-latki, moim zdaniem delikatny makijaż jak najbardziej mogą robić, ale taki wiecie, delikatny, żeby lekko podkreślić swoją urodę. I dzisiaj tymi produktami postaramy się to zrobić. No to dobra, skoro mamy się pomalować jak do szkoły, delikatnie, no to ja nie będę w sumie nakładała żadnej bazy na powieki, ani korektora, ponieważ ja jak chodziłam do szkoły, czegoś takiego nie używałam. Więc skoro tak czy inaczej zawsze zaczynam makijaż od oczu, to sobie zaczniemy od tych kredek. Tylko teraz muszę się zastanowić, które kolory? Pójdziemy w ten róż i brąz. Taki delikatny, ale tak ma być. Fajnie się rozciera, nie znika pod palcem.
Złamała mi się. No dobra, teraz nie wiem, czy to jest wina mojego jakiegoś nieumiejętnego nakładania, czy może ona pękła po prostu, jak w transporcie była. Wiecie, kurier rzucał czy coś i ten rysik w środku może popękał. Kurde, ja to temperuję, a to mi tu w środku zostaje. Ej, no słuchajcie, ja nie wiem, bo ja to temperuję, a to znowu teraz mi odpadło. Dobra, co chwilę mi się sypie ta kredka, jakoś mi się trochę udało to natemperować. Delikatnie kontynuuję to, co robiłam. Rozcieram też to troszeczkę na załamanie powieki, żeby też tam troszeczkę się coś błyszczało. No okej, jest ultra delikatny efekt, ale myślę, że do szkoły akurat tak w sam raz, no taki make-up no make-up, nie? Na razie mamy coś takiego. Teraz bierzemy drugą stronę i zaznaczymy delikatnie linię rzęs. Czy nam to wyjdzie tą kredką? No jest ultra delikatnie, ale coś tam widać. I najlepsze jest to, że zobaczcie, ja to robię wszystko palcami, rękoma. Ten makijaż oczu, nie skupiam się jakoś za bardzo na tym. I dzięki temu, że to są takie delikatne kolory, to nawet jak zrobicie coś krzywo, nie wiem, to tego nie widać. Także też to jest w sumie fajny produkt i dla osób, które się spieszą, i dla osób, które się uczą. Znaczy tak, żeby nie było, jako dla mnie do makijażu codziennego te produkty w ogóle by nie zdały egzaminu, w ogóle bym nie była zadowolona, ale rozumiem założenie producenta, to ma być make-up, no make-up, make-up do szkoły i na takie coś okej, zgadzam się jak najbardziej. Natomiast na co dzień dla mnie, do pracy czy gdziekolwiek, te produkty w ogóle by nie zdały egzaminu. Ok, podziałajmy sobie teraz jeszcze trochę z tą drugą kredką. Tu jest ciupkę ciemniejszy kolor. Zobaczymy, jak tym kolorem tutaj się zaznaczy. Już taki sam zewnętrzny kącik. O, tą kredkę widać trochę bardziej. Oczywiście nie powiem Wam, jak z trwałością tych produktów, bo używam ich pierwszy raz. I w sumie po nagraniu tego filmu będę to wszystko zmywała, ponieważ chcę nagrywać dla Was jeszcze kilka różnych innych filmów. Chcę przetestować parę rzeczy. Ej, a ja tu mam jeszcze jedną kredkę, nie zauważyłam. Złota i czarna. Dobra, to tego złota sobie dam trochę w zewnętrzny kącik, zobaczymy. W zewnętrzny, w wewnętrzny. No tej kredki nie widać jakoś specjalnie, natomiast ona się mocniej błyszczy niż ta różowa. Także to będzie taki bardziej cielisty, ale błyszczący makijaż z tą kredką. No czarnego już nie będę tutaj waliła. A chciałam wziąć wcześniej już tusz do rzęs. Tusz, jak widać, ma naturalną taką, znaczy naturalną, klasyczną szczoteczkę, ale troszeczkę taką w szpic idącą. No. Generalnie wolę szczoteczki silikonowe, no zobaczymy.
No w sumie sama nie wiem, co mam powiedzieć o tym tuszu, ponieważ o ile na tym oku, no tak całkiem względnie wygląda, tak tutaj w kąciku zrobiła mi się taka kupa trochę. Nie wiem, no ale w sumie nie wygląda tragicznie. Lepiej na pewno niż większość tuszy z Miss Sporty, których używałam. Okej, troszkę Was sobie oddaliłam, bo teraz będziemy nakładać podkład. I ja go mam w odcieniach 001 Real Ivory i 002 Really Light. Fajne jest to, że one są tak zafoliowane, bo wiecie, jak to bywa w Rossmannach i innych takich drogeriach, że klientki lubią sobie otwierać to, co jest niezafoliowane. I potem, mimo że na przykład jest tester, albo dobra, jak nie ma testera, zamiast otworzyć jeden i żeby wszystkie potem baby już z tego otwartego patrzyły, to ich tam jest powiedzmy 5 pootwieranych na 6 dostępnych. Nie wiem, nie rozumiem tego kompletnie. No dobra, no to najpierw Wam pokażę na dłoni ten 01. Coś takiego. Taki ciemny dosyć Wam powiem. No i ta dwójka. Ta dwójka jest tu u góry. Ta dwójka mi się wydaje jaśniejsza, ale przede wszystkim nie wpada aż tak w różowe tony jak jedynka. Także myślę, że będę sobie nakładała dwójkę. Nigdy nie używałam jeszcze podkładu w sztyfcie, powiem Wam szczerze. Nie będę używała korektora pod oczy, bo jak chodziłam do szkoły, nie używałam korektora. To jest za dużo tapety. Wy jesteście młode laski, wy nie potrzebujecie jeszcze korektorów pod oczy. Może ewentualnie coś na syfy, ale nie pod oczy. I będę to wszystko rozcierać. To jest pędzelek For Your Beauty z Rossmanna. Taki spłaszczony języczkowy. I powiem Wam, że jak nienawidziłam nigdy pędzlów właśnie języczkowych, <laughs> pędzli, tak w tym się zakochałam. Jest naprawdę bardzo fajny. On kosztuje około 26 zł, więc to jest w sumie dosyć drogo jak na Rossmannowy pędzel. Natomiast jest całkiem spoko i na promocji można go kupić jakoś za około 20 zł. Nie pamiętam teraz. Rozciera się całkiem fajnie ten podkład. On ma tak delikatnie wyrównywać nam kolor, ale on chyba nie jest jakiś taki typowo matujący. W sumie to podkładu też powinnam nie nakładać, bo do szkoły nie nakładałam kiedyś podkładu. Ale dobra, dali to nakładam. Całkiem fajnie się dopasował do mojego koloru skóry. No i powiem Wam, że nawet spoko pozakrywał jakieś niedoskonałości. Wiadomo, widać tutaj to wszystko, czy na czole, czy gdzieś tutaj, ale nie rzuca się to wszystko aż tak mocno w oczy teraz. Jeszcze wezmę sobie go troszeczkę miejscowo dołożę, zobaczę, jak to będzie z tym kryciem.
No troszeczkę nawet dało się go dołożyć. Spoko. No dobra, i zostały nam ostatnie rzeczy, czyli te błyszczyki. Tych błyszczyków akurat powiem Wam, że teraz używałam namiętnie cały czas w domu, jako pomadki ochronnej, że tak powiem, nawilżającej do ust. I teraz tak, niby one tutaj każdy ma kolor, ten jest koralowy, różowy, jakiś tam beżowy. W każdym razie niby one wszystkie tu mają każdy inny kolor, natomiast na ustach wszystkie wyglądają praktycznie identycznie. Minimalnie jakoś tam, jak się ktoś przyjrzy i uprze, będzie widział na ustach, że kolor jest inny, natomiast one wszystkie wyglądają na ustach dla mnie identycznie, naprawdę. Pokażę Wam, jak one wszystkie wyglądają na ustach. Zaczniemy od najjaśniejszego, jest to 01 Really Nude. One mają taki aplikator, są wyciskane i usta się po prostu błyszczą. Nie ma żadnego praktycznie koloru. Teraz 02, czyli ten róż, on się nazywa Really Pink. I tak samo usta się błyszczą. Bierzemy następny 03 Really Agricot. Nie wiem. Taki pomarańczowy. I tutaj ku mojemu... O, lustro. I tutaj ku mojemu i waszemu zaskoczeniu pewnie usta się błyszczą. I ostatni Really Coral. I tak samo usta się błyszczą. Okej, no to podsumowania nadszedł czas. Ja żadnego różu na buzie nie nakładałam, żadnego bronzera, ponieważ skoro to jest makijaż dla nastolatki, do szkoły, make-up, no make-up, nie nakładam tego, ponieważ wy dziewczyny macie piękną, młodą skórę, ten naturalny rumieniec i tak dalej. I moim zdaniem naprawdę tego nie potrzebujecie i nie nakładajcie tej tapety. No dobra, ale teraz przejdźmy do tego, co myślę o tym ja, stara krowa, która 7 marca skończy 27 lat. Boże, jak ten czas leci. Masakra. Dla mnie ten makijaż jest do niczego. Ponieważ ja lubię mocny makijaż, żeby były mocne podkreślenie. Nie mówię, że jakaś gruba szpachla na twarzy, że duża jakaś tam tona podkładu czy coś. Natomiast ja lubię, żeby te oczy były mocniej podkreślone, lubię sobie walnąć troszeczkę bronzera albo różu, aż mi się język plącze. No. Ale jeżeli chodzi o to, co producent miał na myśli, czyli makijaż dla nastolatki, jak najbardziej jestem na tak. Nie wiem jak z trwałością. Jeżeli chodzi o te błyszczyki, to nie zastanawiajcie się nad kolorem, po prostu weźcie pierwszy lepszy z brzegu, ponieważ każdy wygląda tak samo. Natomiast jeżeli chodzi o trwałość błyszczyków, to Wam mogę powiedzieć, bo używałam ich namiętnie non stop ostatnio w domu. One się bardzo szybko wchłaniają w usta i zjadają. Dosłownie co 20 minut musiałam smarować usta jeszcze raz, bo zaraz były suche. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co sądzicie o tym filmie, czy zainteresowałam Was tymi produktami, czy może Was odwiodłam od planów zakupowych tychże rzeczy. No.
I to tyle. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.